W dzisiejszej recenzji omówimy Royal Vegas Casino. Dowiesz się między innymi, czy kasyno oferuje bonus powitalny, jakie waluty obsługuje, jakie są oferowane gry, a także wiele innych dodatkowych informacji. Zapraszamy! Kasyno to oferuje pakiet powitalny w wysokości do czterech tysięcy ośmiuset złotych. Jak je zdobyć? Wystarczy wpłacić depozyt. Aż do czterech depozytów możesz uzyskać bonus w wysokości stu procent w zależności od wpłaconej kwoty. Gry w Royal Vegas Casino są podzielone na osiem kategorii. Popularne, sloty, stołowe, czyli blackjack, poker i tym podobne, kasyno na żywo, gry progresywne, różnorodne i Vegas. Zdecydowanie oferta gier jest bardzo rozbudowana i sprosta wymaganiom nawet najbardziej wymagających graczy. Royal Vegas Casino oferuje obsługę klienta w języku angielskim na live czacie lub mailowo. Możliwa jest wpłata i wypłata pieniędzy w złotych. Dostępna jest wersja na urządzenia mobilne. Dziękujemy za oglądanie. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Będzie to dla nas sygnał do tworzenia kolejnych recenzji. Miłego dnia!